Na Zamku Piastowskim w Raciborzu odbył się w weekend gamingowy festiwal.
Festiwal gamingowy na zamku w Raciborzu odbył się już po raz czwarty. Z roku na rok cieszy się coraz większym powodzeniem.
Czwarty raz spotykamy się na Zamku Piastowskim, gdzie skupiamy pasjonatów gier komputerowych. W tym roku troszeczkę rozszerzona jest formuła o tutaj występy break, breakdance'owe. Śląska Liga Breakingu z nami tutaj współorganizuje tą imprezę.
And hit me in the chest like when the mom shot Benji. Same old girl that left her Fendi around crew, either go through it or take it. We was bound to trapping like vice lords down to the tape. I wanted to bring my lady around crew cause they was snake. House parties was the lick behind bars we come up. At I did the hooper dance with my thumbs up.
Festiwal przyciąga do Raciborza miłośników rywalizacji sportowej gier, wideo oraz sprzętu elektronicznego pozwalającego w nie grać. Głównym elementem wydarzenia są rozgrywki gamingowe pięcioosobowych drużyn.
Był pierwszy mecz, był to, było to ciekawe spotkanie dosyć. Tam mieliśmy paru zawodników, których już kojarzę z tej niższej sceny polskiej, jeśli chodzi o rozgrywki Lola. Ogólnie mam dużo ciekawych zawodników, szykują się ciekawe rozgrywki. Mamy chyba jedenaście albo dwanaście gier, nie jestem pewien, bo jedna drużyna chyba nie dojechała niestety. Ale jest sporo meczy, przy okazji są panele, food trucki, jeszcze ma być wieczorem koncert hip-hop, także tutaj dzieje się bardzo dużo i jest naprawdę sporo atrakcji dla każdego.
W rywalizacji wzięło udział ponad trzystu pięćdziesięciu zawodników, którzy przybyli na zawody z całego kraju, a także z sąsiedniej Republiki Czeskiej. W ramach festiwalu można było zagrać w nietuzinkowe gry planszowe.
Jeśli będziemy mieć akurat, tak się nam uda złożyć, że będziemy mieć każdy kolor, no to wtedy, jeśli będziemy mieć jeden kolor, no to mamy jedno oznaczenie, czyli mamy więcej punktów.
Zapraszamy.
Jeśli mamy trzy, trzy karty ze wszystkimi, ozna- ze wszystkimi kolorami, to wtedy mamy dwa dodatkowe punkty. Jeśli mamy dziewięć, no to mamy trzy dodatkowe punkty. Staraliśmy się przynieść takie gry, które będą dla różnego przedziału wiekowego, w które się fajnie i szybko gra. No na przykład takie gry jak Jungle Speed Kids to jest niby dla dzieci, ale lubią też dorośli bardzo w to grać, bo gra chociaż jest prosta, to można się bardzo szybko pomylić.
Myślę, że jest coraz większe zainteresowanie. Myślę, że zobaczymy, jak będzie dalej, ale wydaje mi się, że, że sporo osób przyciągniemy tutaj. I przy okazji być może, jeśli uda nam się skłonić kogoś do, do skorzystania z oferty biblioteki, to bardzo dobrze.
Gry, tańce to tylko część zabawy. Młodzież chętnie uczestniczy w takich festiwalach, gdyż jest to świetna okazja, by bez skrupułów wcielić się w ulubioną postać filmową lub postać z ulubionej gry.
Przebieramy się za daną postać, która e, jest w tej kreskówce. Ja jestem za Toge Himiko z Boku no Hero Academia, tylko nie mam mundurka.
Jest.
A ja jestem tak jakby z Akatsuki z Naruto, tylko nie całkowity, no bo postacie z e, Akatsuki mają różne włosy, peruki, ale akurat ja nie mam, ale mam taki niecałkowity.
A ona jest
Udział w konkursach był wart poświęcenia, gdyż pula nagród sięgała ponad czterdziestu tysięcy złotych w sprzęcie gamingowym oraz akcesoriach dla graczy.
Wszystkie pierwsze trzy miejsca są z nagrodami rzeczowymi. Także nagrody są przygotowane od sponsorów i drużyny, które zajmą pierwsze trzy miejsca, mogą liczyć na nagrody rzeczowe.
Raciborski Festiwal Gamingowy nie był tylko rozrywką. W trakcie były prowadzone zajęcia z cyberbezpieczeństwa oraz prelekcje, które promowały odpowiedzialne korzystanie z gier.